I oto jesteście maleńkie plemię gdzieś na środku nieznanego świata. I w zasadzie tyle na tą chwilę znaczycie, dopóki nie okaże się, ile jesteście warci i nie osławicie się na wieki, tak aby znały was wszystkie inne cywilizacje. Witajcie, tak w skrócie można opisać początek w grze Humankind. Tak właśnie wyglądacie na początek. Maleńkie plemię, kilka osób, żadnej kultury, żadnych domów, żadnego budownictwa, niczego. No i teraz musicie zacząć. Ogólnie rzecz biorąc, waszym celem jest zbieranie sławy w tej grze, bo to przez sławę wygrywacie i przechodzicie przez kolejne epoki, dzięki czemu możecie się rozwijać. Na początek, gdy jesteście tylko i wyłącznie plemieniem nomadów, macie trzy możliwości na pierwsze rozwinięcie i jest to zabicie 5 zwierząt, zdobycie 10 punktów nauki z osobliwości, które są gdzieś na mapie, albo też posiadanie 5 jednostek ludności w swoim imperium. Które z tego zrobicie, nie ma to naprawdę znaczenia. Po wykonaniu będziecie mogli założyć pierwsze miasto i stać się pełnoprawną cywilizacją, no i rozpocząć swój marsz do zwycięstwa. W grze Humankind, żebyście mogli założyć miasto, musicie zawsze najpierw założyć posterunek. Żeby założyć posterunek, musicie posiadać punkty wpływu, a na tą chwilę ich nie posiadacie, więc pozostaje wam tylko wyruszenie przed siebie, żeby szukać osobliwości. Najlepiej iść w kierunku jakichś zasobów, które już częściowo są widoczne na mapie, bo wiadomo, te pola są najlepiej punktowane i będą nam dawały bonusy w przyszłości. Ruch jednostkami jest prosty, zaznaczacie jednostkę, macie punkty ruchu, w tym przypadku 4, no i biała kreska, biała linia pokazuje, dokąd dojdziecie. Gdy w pewnym momencie zrobi się szara, no to wiadomo, tam za jednym zamachem się nie przemieścicie. Proponuję chodzić po jednym polu, a nie wszystkie naraz, bo osobliwości wyglądają właśnie tak, jak to, co widzicie obok swojego plemienia. I jako że macie ograniczoną odległość widzenia, no to po jednym polu na pewno niczego nie przegapicie. To jest akurat osobliwość naukowa, więc ją zbieracie po prostu na nią najeżdżając, co daje nam punkty nauki. Widać 1 i 5 punktów wpływów i już mamy jakiś początek. Po zebraniu osobliwości mamy już 5 punktów wpływu, a to pozwala nam założyć posterunek, z którego potem zrobicie miasto. Na razie proponuję założyć posterunek jak najszybciej, bo on zacznie już co turę dostawać żywność i w końcu generować ludność, a pamiętajcie, że 5 sztuk ludności w naszym plemieniu to już możliwość awansu i rozpoczęcia normalnej cywilizacji.
Żeby założyć posterunek, wybieracie jednostkę i macie tutaj opcję w menu. Klikamy i gra sama podpowiada, gdzie teoretycznie jest to najlepsze do założenia, podając ilość żywności, ilość produkcji, która na tym polu może być generowana. Wasza decyzja, czy z tego skorzystacie, czy nie. Ja robię różnie, raz się tego słucham, raz nie, zależy od sytuacji. I pyk, mamy nasz posterunek, będzie gotowy za dwie tury i od tego momentu będzie się rozwijał. Mając posterunek na takim polu, w pewnym sensie staje się ono zajęte przez nas. Jeśli znajdują się na nim jakieś zasoby specjalne, będziecie mogli przy pomocy wpływu z tego posterunku stworzyć tam kopalnie, które będą generowały te zasoby dla całego waszego przyszłego państwa. Od czasu do czasu wyskoczą wam jakieś wydarzenia w waszym państwie i tylko do was należy podjęcie decyzji. W tym przypadku najlepiej wybrać opcję Zmiel, ponieważ to daje nam plus 2 żywności na miasto lub posterunek, a jak mówiłem, żywność wpływa na ludność, a ludność jest jednym z warunków do awansu i rozpoczęcia normalnej gry cywilizacyjnej. Póki co chodzicie po mapie, szukając właśnie osobliwości, aż spełnicie jeden z tych warunków, aby się rozwinąć. Wydarzenia wyskoczą co pewien czas i niestety na początku są takie same, ale w zasadzie ma to na celu lekką pomoc nam jako graczowi w założeniu naszej pierwszej cywilizacji. W tym przypadku najprościej wybrać nową armię, ponieważ jest to ludność, którą potrzebujemy mieć, aby się rozwinąć w cywilizację. I proszę bardzo, druga jednostka stoi obok nas. Jak spojrzymy u góry, powoduje to, że mamy już 4 ludności. 3 w tej, bo zbieraliśmy trochę żywności z osobliwości, czwartą dostaliśmy. No i teraz idziemy do tej żywności, czekamy, aż nasz posterunek się rozwinie. Za chwilę powinniśmy móc rozpocząć cywilizację. I pięknie, spójrzcie, gwiazdka epoki odblokowana, nasz posterunek wyprodukował żywność, dodatkową osobę, spełniliśmy jeden z warunków, automatycznie możemy przejść do zakładania naszego państwa, naszej cywilizacji. Klikamy błyszczącego żółwia z lewej górnej strony, żółwia, bo akurat ja taki znak wybrałem, u was może być inny. I mamy menu wyboru cywilizacji. Epoka starożytna, proponuję kliknąć więcej szczegółów, bo to wam pokażę, co ta cywilizacja oferuje. I wygląda to krótko. W każdej cywilizacji macie do wyboru od góry zaczynając jedną premię, która pozostanie z wami już na stałe, na zawsze, do końca rozgrywki, nawet gdy będziecie zmieniali tą cywilizację w innych epokach. Jedną dzielnicę, która jest charakterystyczna dla tej cywilizacji i nie ma co ukrywać, że są całkiem niezłe. I jedną jednostkę również charakterystyczną dla tej cywilizacji.
Macie różne cywilizacje do wyboru i będą wam dawały różne bonusy. Jedne cywilizacje będą dawały na stałe do końca gry naukę, tak jak chociażby tu Babilończycy. Egipcjanie będą wam generowali do końca gry +1 do przemysłu, czyli po prostu do produkcji, a chociażby Harappa będzie wam podbijała żywność. Ilość cywilizacji do wyboru poprzez kolejne epoki jest dość duża i raczej trudno tutaj o powtarzalność. Wydaje mi się, że będzie ciężko wybrać identyczną ścieżkę, więc będziecie musieli się troszeczkę dostosowywać, ale zawsze najlepiej na początek wybrać to, co według Was pozwoli Wam się jak najszybciej zacząć rozwijać. Ja na początek wybiorę Egipcjan, będę dzięki temu trochę szybciej budował i zaczynamy przygodę. I jeszcze krótkie przypomnienie, co wybraliście i w tym momencie jeszcze możecie zrezygnować. Cywilizacją staniecie się od następnej tury. I proszę, nowa epoka, jesteście cywilizacją Egipcjan. Teraz możecie już zakładać miasta i normalnie rozbudowywać swoją cywilizację. Zmieniły się też wasze cele. Klikamy podobnie jak ostatnio i do zrealizowania, aby przejść do następnej epoki, musicie zdobyć 7 gwiazdek sławy, dowolnych 7 gwiazdek sławy, a wszystkich dostępnych gwiazdek macie 21. I oczywiście możecie zdobyć po prostu 7 i kliknąć następną epokę, ale wtedy zdobędziecie w sumie mniej punktów sławy z tej epoki. Ja z reguły staram się wydobyć z danej epoki jak najwięcej punktów sławy i dopiero przechodzę do następnej. Pamiętajcie, że to nie jest wyścig, kto pierwszy skończy grę. To jest wyścig, kto będzie miał najwięcej punktów sławy i mogą się zdarzyć sytuacje, w których wy zakończycie grę, bo spełnicie jeden z warunków, ale jej nie wygracie, bo inna cywilizacja ma więcej punktów sławy niż wy. Gwiazdki sławy zdobywacie we wszystkich następnych epokach i w tej również, można powiedzieć, za to samo, tylko że zrealizowanie tych parametrów w coraz wyższych wartościach. Jest to sława za chociażby zbudowane dzielnice, za okupowane terytoria, za wpływy, które generujecie w państwie, za pieniądze, za naukę, za walkę i pokonane jednostki oraz za liczbę ludności w waszym imperium. Czas więc zbudować pierwsze miasto, no bo przecież od czegoś trzeba zacząć. Całkiem prosta sprawa, klikacie posterunek i z menu posterunku macie ikonę rozwiń posterunek w pierwsze miasto. Pierwsze miasto jest darmowe, ale wszystkie następne kosztują was już punkty wpływu i coraz większą ich ilość. I pyk, mamy miasto. Co dalej? To w kolejnych odcinkach. Dzięki, dajcie łapkę w górę, dajcie suba, żeby niczego nie przegapić. Zapraszam.